Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym wrócić do przeszłości i otworzyć dwa multipaki z kolekcji Łączy nas Piłka. Moi kochani, jak widzicie, troszeczkę te multipaki są powyginane, ale tylko te okładki w środku. Na szczęście kartą nic się nie stało, ani saszetką. Tutaj już sobie folijkę odciągnąłem i wyciągnęliśmy saszetki. Tutaj trzeba będzie troszeczkę naciąć i zrobimy pojedynek pomiędzy tymi limitkami, które nam tutaj wpadły. Zaraz to wszystko ogarniemy. Ok. Saszetki wyciągnięte i popatrzmy, czy można zrobić pojedynek, łącząc saszetki. Tutaj jest Tomasz Kędziora, Mateusz Klich i tutaj jest Linetty i też Klich, więc tak jakby trzech zawodników. A tutaj mamy też Klicha, Błaszczykowski, Fabiański. To może zróbmy tak, że tylko gdzie mamy nazwiska, czyli Błaszczykowski, Fabiański tutaj, a po tej stronie Kędziora, Klich. Na takiej zasadzie. Te dwie się nie liczą. To są cieszynki, a tutaj mamy pojedynek pomiędzy tymi zawodnikami, czyli Tomasz Kędziora, Mateusz Klich kontra Kuba Błaszczykowski, Łukasz Fabiański. Saszetki sobie złączymy. Jak to tutaj wygląda? 3 czerwone, 4 zielone i 3 niebieskie. To może najpierw zieloną, skoro jest ich dużo więcej. 198 kart do zebrania, 108 meczowych, 36 komiksowych, 18 mega, 18 gold i 18 limited. I w pierwszej saszetce mamy Krzysiu Piątek, Grzegorz Krychowiak, Piotr Zieliński, ponownie Krycha i Wojciech Szczęsny na karcie komiksowej. Teraz kolor niebieski i jest Piotr Zieliński.
Arek Milik, Bartosz Bereszyński, ponownie Arek Milik i Łukasz Fabiański na karcie komiksowej, więc jest punkcik na tą stronę. Teraz czerwona saszetka i pięknie będzie złota karta. Ale najpierw mamy Krychę, Robert Lewandowski, Kamil Glik, Bartosz Bereszyński i kto jest? Piotr Zieliński na karcie Gold, więc super. Mamy jednego golda i tutaj jeszcze Szczęsnego na karcie komiksowej i będzie kolejny goldzik. Tomasz Kędziora, więc jest punkt tutaj. Remis 1-1. Krzysiu Piątek, Mateusz Klich, czyli też punkt tutaj 2-1. Dawid Kownacki i tym razem Kamil Glik na złotej karcie. Kolor niebieski. Mamy Roberta Lewandowskiego, Bartosz Bereszyński, Dawid Kownacki, Łukasz Fabiański. Mamy też drugi punkcik i Robert Lewandowski na karcie Mega. Teraz kolor czerwony. Jesteśmy w połowie. Bartosz Bereszyński, Mateusz Klich 3-2. Kamil Grosicki, Tomasz Kędziora 4-2. I Przemysław Frankowski na karcie komiksowej. Teraz kolor zielony. Bartosz Bereszyński, Piotr Zieliński, Mateusz Klich po raz trzeci dzisiaj i jest 5-2. Arkadiusz Milik i Piotr Zieliński na karcie komiksowej. Wojciech Szczęsny, Jan Bednarek, jeszcze raz Bednarek, Karol Linetty i Tomasz Kędziora na karcie komiksowej. Czyli tutaj chłopaki jadą równiutko, po trzy karty wpadły.
6 do 2. I będzie trzecia złota karta. Ciekawe kto. Ale najpierw Jan Bednarek, Kamil Grosicki, Karol Linetty, Kuba Błaszczykowski w końcu wpadł. Więc mamy trzeci punkcik i na złotej na karcie Gold Arek Milik. Czyli to jest dobry współczynnik na 10 saszetek 3 złote. I ostatnia saszetka. Pada Piotr Zieliński, Wojciech Szczęsny, Przemysław Frankowski, Grzesiu Krychowiak i Jan Bednarek na karcie Mega. Czyli mamy rozstrzygnięcie, wygrywa tutaj Tomasz Kędziora i Mateusz Klich 6-3. Pokonują Kubę Błaszczykowskiego i Łukasza Fabiańskiego. A więc moi kochani, jeżeli chodzi o te najlepsze karty dzisiejszego odcinka, to 3 goldy wpadły: Milik, Glik i Zieliński. Naprawdę podobają mi się te karty komiksowe. Bardzo fajnie to wygląda. I też dość dużo ich wpadło, bo w sumie 5 takich kart i dwie karty mega, bo zawsze mieliśmy jedną specjalną w saszetce, więc licząc tutaj z tymi wszystko się zgadza. Ok, moi kochani, dajcie znać, jak Wam się ta kolekcja podobała, czy zbieraliście ją. Moim zdaniem chyba była to najładniejsza edycja z tych wszystkich sezonów Łączy nas Piłka. Ok, dziękuję moi kochani za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. No i co? To by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.